Siemaneczko wszystkim na moim kanale. Chcę zrobić taką szybką reklamę na temat mojego nowego kanału, którym będzie polegał na tematyce informatyki, czyli jak działa dany sprzęt, składanie i też coś podobnego, coś w tym stylu, też o telefonach, nie telefonach i różne aplikacje, które są fajne do, robie- do grania czy coś podobnego. I tu jest nowy kanał, który stawiłem, który utworzyłem raczej. I tam będzie można dołączać. Nie za niedługo stawię kolejny filmik, tylko że na tym kanale, więc chętnie zapraszam. I też tam stawię właśnie filmik, też właśnie o tematyce e, elektroniki i tak dalej, ale to będzie dopiero pierwszy film, więc ja tam przedstawię się, co będę robić i tak dalej. Tu tylko stawiłem tylko reklamę szybko, więc naprawdę zapraszam. Tam będą też stawiane filmy i też będą streamy, streamy i tam będzie można pytać, czego się nie wie i tak dalej, więc chętnie zapraszam do subskrybowania. Dziękuję, cześć.